Noc. Teraz w majtki popuścić. Co? Nie! Nie idę. O tata, ty nie piłom jeszcze, no. Który się ruszył? Boniacz. Gdzie ty? Tu stoisz? Co ty tak... O ty mały. Ja nie będę można. Jesteś tu. Gdzie Chica do jasnej? Bonnie, czy ty nie byłaś tam? Halo, Chica, nie gadaj, że ty w toalecie. Nie, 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 nie. No Boniacz, co tu tak stoisz? Dobra. Tu ktoś się ruszył, Chica. Zgaduję pewnie, że Chica. Nie myślałem, że Freddy, uuu, wtedy by było. Ty tu stoisz. Nie, Chica tu nadal stoi, czy nie stoi? Stoi, stoi. Yy, oni na Freddy i Foxy na razie się nie ruszyli. Ej, Boniacz zniknął. Bonicz. Bonicz jest trochę sus. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ej, gdzie oni są? Nie ma, nie ma. A ty tak stoisz, ale wiesz, gdzie jest Freddiacz? To ja. A nie. Goodbye.